Jeśli masz pragnienie w sercu, żeby zrobić coś, Bóg cię mm, pobudza w sercu, żeby się przeprowadzić, żeby awansować, żeby polepszyć swoje życie. Jest to czysta rzecz, jest to dobra rzecz. To rób to, rób to od razu. Nie wątp, nie zadawaj sobie pytania, a jak ja to zrobię, a może jeszcze poczekam. Blokujemy wtedy przepływ ducha. Blokujemy tą kreatywność ducha, która chciałaby się zamanifestować. Mamy w sobie tyle potencjału i tyle rzeczy jest możliwych. Nie czekaj. Ja Ci powiem, nie czekaj. Ja zmarnowałam wiele lat czekając, wątpiąc, myśląc, że nie, nie dam rady. I to są po prostu zmarnowane tygodnie, miesiące, lata. A tak naprawdę moglibyśmy być o wiele dalej i mieć, może nie mieć więcej, ale mieć więcej doświadczenia, mieć więcej odwagi, mieć więcej um, radości. A dlatego, że zostaliśmy tak zwani stuck w jednym miejscu a, i nie uwierzyliśmy, czy nie mieliśmy tej odwagi zrobić ten krok, który poszedł za tym pragnieniem, które było w naszym sercu. Um, no po prostu spapraliśmy <laughs> sobie trochę życia, że tak powiem. Także nie rób, jeżeli, jeżeli się zastanawiasz, jeżeli masz w sercu właśnie przeprowadzkę, czy coś takiego, jeżeli to jest o, oczywiście zgodne z Twoim życiem, z Twoim flow, to rób to. Pozdrawiam.